Siema, siema, dzisiaj jestem na aplikacji, a nie na stronie. Jest to aplikacja Holy Shoot. W opisie będziecie mieli nazwę. Jest to gra na telefon. I dzisiaj jestem sam. Myślę, że pojawi się też odcinek, gdzie będę z kimś i ewentualnie jakiś turniej mogę zagrać. Bo tutaj będą większe emocje. O, jak widzicie, już grałem jeden turniej. Tutaj można wybrać się turnieje, takie brązowy, srebrny i złoty. Myślę, że to się pojawi, a nie jestem pewny. Na pewno się pojawi tryb z multiplayer z moim kolegą. Ale to za jakiś czas, także wybiorę sobie tutaj ludzików. Mam tutaj już paru wykupionych. Jak widzicie, ja mogę sobie zagrać, a mogę zagrać pieskiem i powiedzmy takim zawodnikiem z kitką i będę powiedzmy reprezentował garniturki, o. Dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. Rozpoczynamy meczyk. Oczywiście w, w tej gierce chodzi o to, aby strzelić piłkę do bramki przeciwnika. Tak jak to zrobili właśnie przeciwnicy. No niestety przegrywam, jak na razie. Oddamy strzał. No tutaj poprzeczka, było blisko. Teraz ten strzał obroniłem. Ponownie obroniłem. Teraz czas wyjść na jakąś kontrę. Dobrze, udało się wyrównać, jak widzicie. No mega zabawa jest przy tej grze ogólnie. Z kolegą jak gram, to zawsze jest dużo zabawy, ale też emocji. Teraz przelobowałem zawodnika, ale niestety nie było z tego bramki. Ale może teraz będzie, jak się pomylą. Ja tutaj się przedarłem już przez obronę. Jestem już sam na sam. A czy to będzie bramka? No na pewno nie w tym momencie. Dobra, teraz jestem w małych tarapatach, ale to się wybroniłem, ale obrona teraz i niestety niecelna główka naszego pieska powstrzymała nas od prowadzenia w tym meczu. Teraz mamy piłkę do hokeju, futbolu amerykańskiego i to nam daje przewagę. Mamy dwa do jednego, teraz mamy piłkę klasyczną. No i piłka klasyczna, jak widać, no nie idzie mi najlepiej. Teraz piłka do siatkówki? Albo do piłki ręcznej. Nie, to jest chyba siatkówka. No siatkówką też mi nie idzie najlepiej. Zwłaszcza, że ja już w tej sytuacji nie wyjdę, no tak jak mówiłem, trzy dwa. No ale ja mam nadzieję, że to jeszcze wygram. Ja tutaj walczę o, o zwycięstwo i tak jest, mimo że piłka nie przekroczyła całym obwodem yy, pola bramkowego, to jednak został zaliczony gol, teraz piłką plażową, niestety uderzyłem w poprzeczkę, cóż za emocje. Jest trzy do trzech, gra jeszcze otwarta, oczywiście gramy do pięciu, bo nie powiedziałem tego, ale teraz strzał i bramka trzy do czterech. Fenomenalne uderzenie naszego pieska. I teraz nieporozumienie, co zrobiła drużyna żółtych, to ja nawet nie mam pojęcia. Dostałem pięćdziesiąt siedem monet za to. Klikam replay. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk.
Tym razem innymi zawodnikami, na przykład panem Zombie i panem Czarnoskórym, o. Strojów nie zmieniłem, ale już dobra, niech będzie. Gram arbuzem teraz, także można nawet owocem zagrać. Piłkę pokopać, że tak powiem. A teraz jesteśmy przygnieżdżeni, bo teraz gramy z Francuzami. No jak ta piłka weszła, nawet nie przekroczyła całym obwodem pola bramkowego, ale niestety został zaliczony jako gol. No teraz szansa. Troszeczkę się przeciwnicy zamieszali. I znowu druga poprzeczka. Ale jest, w końcu się udało wyrównać. Także znowu zaczę-, zacząłem mecz od y, przegrywania. Udało się jednak wyrównać. Może też uda się też wygrać. No, o, teraz dobry strzał przeciwnika, ale jeszcze przy mój, ale obroniony. Znakomita obrona pieska. No psy to są tutaj ewidentnie jako główne postacie rysowane w tej grze. Teraz strzał arbuzem. I bramka dwa do jednego. No tutaj poziom, y, powiedzmy, umiejętności komputera nie jest na najwyższym poziomie. Chociaż może nie powinienem tego mówić, bo jest dwa do dwóch, ale na pewno w turnieju jest y, wyższy ten poziom, nie jest tak łatwo. Ale mamy trzy do dwóch, tak jest. Tak trzymać, drużyno. Jest trzy do dwóch. I teraz strzał wyjęty z linii bramkowej. Ale i tak udało się, dwa do czterech mamy prowadzenie. Bardzo mnie to cieszy. Teraz uderzmy jeszcze raz. Może się uda i główką, no nie do końca główką, tylko ręką, ale rąk tutaj nie ma w tej grze. I pięćdziesiąt sześć monet. Ach, jak bardzo przyjemne byłyby gry bez reklam. No niestety, może kiedyś się tego doczekamy. Teraz zagram panem Rudym i Rudym z kitką. To myślę będzie ciekawe połączenie. I zagram w strojach na przykład yy, w Kolumbia ma fajne takie buty żółte, mega mi się one podobają, także zagram Kolumbią. Teraz gram przeciwko garniturowcom, więc gram na lodzie, ślizgamy się. Ale może uda się doczołgać z tą piłką do bramki, no. I główką, tak jest! Obrona przeciwników nie podobała, no to jest super, potężne uderzenie. A teraz obrona i strzał przy okazji, mamy zero do dwóch. Ale teraz dobry strzał i ja wybiłem. I teraz uderzenie. Możemy robić szpagaty, to jest bardzo ciężkie w takim momencie. No i teraz mamy ciężką sytuację, bo piłka jest pomiędzy moimi dwoma zawodnikami. No właśnie. To nie jest bardzo takie proste, żeby wyjść z opresji. A teraz strzał. Kurczę, dwa do trzech. Gra też jest darmowa, także myślę, że to daje, nadaje jej uroku, że każdy może w nią zagrać. I mamy dwa do czterech. No idzie dość łatwo, trzeba przyznać.
Także może teraz, kurczę, trzy do czterech. Może zagram turniej nawet jeszcze w tym odcinku. Tutaj, prawda, bo jest dość łatwo, trzeba przyznać. Trzy mecze wygrane. Nie było dość tak łatwo, ale, ale jednak mecze zostały wygrane, także przejdziemy sobie do trybu turnieju. No, stać mnie na wszystkie. Najkrótszy będzie brązowy, także myślę, że zagram w brązowym. I zagram panem Pieskiem na pewno, bo pan Piesek to jest w ataku bardzo dobry. Tutaj jest. A po prawej może zagrać sobie... Hmm. Może... Może pan Zombiak z Kitką i zagramy w, w ramach y, reprezentacji Brazylii. Także rozpoczynamy turniej. Mamy tutaj dwa mecze, półfinał i finał, także zobaczymy, jak, na, jak sobie poradzimy z reprezentacją Niemiec. Także można powiedzieć, że powtórka z Mistrzostw Świata dwa tysiące czternastego. Nie miałbym nic przeciwko, żeby wziąć rewanż na Niemcach z tamtego meczu. Tam się zakończyło siedem jeden. Tutaj można grać tylko do pięciu, także na pewno takiego wyniku nie będzie. Ale wygrana i tak by mnie satysfakcjonowała. Na razie jestem przygwożdżony. Nie mam na razie strzału na bramkę przeciwnika. Ale teraz, uwaga, jest szansa na wyjście. Dobrze. No prawie się to udało. Teraz <laughs> bramkarz Niemiec nas uratował i mamy gola. jeden do zera. Dobrze. Dobry strzał teraz przeciwników. Ślizgamy się na lodzie. Co z tego, że jesteśmy na trawie? To nie ma żadnego znaczenia. Kurczę, było blisko bramki. Ale jeszcze powalczymy. A się ślizgam teraz, to jest takie szybkie wszystko. No właśnie, jeden do jednego. I piłka do siatkówki, uderzenie trochę słabe, ale dobitka i główka, gol! dwa do jednego. Jesteśmy na komfortowej pozycji, ale trzeba bronić. Trzeba bronić dostępu do swojej bramki i strzelać, tak jest, trzy do jednego. No emocje już na pewno rosną, bo jesteśmy w pucharze. A o to nam przecież chodzi. Teraz strzał, no, obroniony. I ta piłka jakoś nie weszła do mojej bramki, ale weszła do bramki przeciwnika cztery do jednego. Pogrom totalny, jeden do czterech, tak jak mówiłem. Zemsta z dwa tysiące czternastego, prawie dziesięć lat później. Niesamowita sprawa. No i co teraz? Kto pójdzie po tą piłkę? No, napastnik Niemiec się wycofał. Ale spróbujemy oddać strzał, szpagatem broni bramkarz Niemiec, ale jeszcze jeden strzał! Jak ten piłkarz niemiecki poleciał, to ja nie mam pytań. No niestety, dwa do czterech. Nie będzie to jeden do pięciu, ale... O kurczę, trzy do czterech. Już myślałem, że mam mecz pod kontrolą. A tu mamy piłkę do baseballa i jest! trzy do pięciu! Zwycięstwo w pięknym stylu. I w finale zmierzymy się z panami w garniturkach, także tak jak rozpocząłem ten mecz, ten odcinek w zasadzie, Tak, będziemy musieli stanąć naprzeciwko właśnie panom w garniturkach. Zobaczmy, finał brązowego pucharu, jak się potoczy. No jak na razie nie trafiłem w piłkę, także jest wybitnie i samobój, także świetnie rozpoczynamy. Zobaczmy, teraz szansa na bramkę, na wyrównanie w tym meczu, no niestety dwa do zera. Ale się nie poddajemy, będziemy walczyć do samego końca. Dobry strzał, ale jeszcze lepsza obrona. Teraz też rewelacyjny strzał, ale jeszcze jeden. Będziemy atakować pierwszy, drugi raz, a może nawet setny jak będzie trzeba, ale wygramy ten mecz. Ja w to wierzę. Zostawcie łapkę w górę, jeśli też we mnie wierzycie. Tak jest, dwa do jednego, moc łapek w górę. Daje mi siłę, jest dwa do jednego. Teraz piłka po naszej stronie, oddajemy strzał, trochę słaby. Jeszcze jeden może, o niestety. Piłka się źle odbiła. Podam do bramkarza, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Bo zawodnik był sam na sam, ale... Teraz mamy szansę. Jestem jeden na jeden z przeciwnikiem. Jest dwa do dwóch, wyrównanie. dwa do dwóch, jeszcze wszystko jest otwarte w tym meczu. I się uda wejść tą piłką do bramki. Co robi mój piesek? Piesko, atakuj! Do ataku! No teraz się ślizgamy na lodzie, nie jest to dobre. No i przeskoczyłem nad piłką, trzy do dwóch niestety. Ale gramy piłką do nogi. I to jest szansa, tak jest, trzy do trzech. Błąd w obronie przeciwników i mamy trzy do trzech, znowu wyrównanie w tym meczu. Emocje do samego końca, jak widzicie. Ale może się uda wygrać wszystkie mecze w odcinku, to byłoby coś niesamowitego. Bo stresuję się, nie powiem, bardzo. Jest bramka trzy do czterech, ale jeżeli ja się stresuję, to co mają powiedzieć przeciwnicy, którzy popełniają błąd za błędem. I teraz główka pieska naszego, jeszcze jedna! I mamy trzy do pięciu! Mamy mistrzostwo! Znakomita sytuacja, wygrywamy brązowy puchar reprezentacją Brazylii. Zdobywamy za to dwieście sześćdziesiąt monet. Cóż, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, piszcie o tym w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, tak jak mówiłem. A na pewno się pojawi jeszcze odcinek z moim kolegą, a tam już na pewno będzie jeszcze ciekawiej. Zapraszam was już teraz, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!